A więc halo, dzień dobry. E, Przedstawimy teraz build, który jest z Explosive Arrowem na Elementalistce. Najlepszym, e, najlepszym punkcikiem, jeśli chodzi o wybór Elementalistki, jest Shaper of Flames. Daje to nam, że każde nasze bądź e, uderzenie naszego totemiku zawsze podpala przeciwników. Jest to taki must have, jeśli chodzi o Explosive Arrow, gdyż naszym damage'em tutaj nie będzie same, nie będą same strzały, a wybuchy, które mm, podpalają naszych przeciwników i spalanie ich, ten Ignite właśnie zadaje ten damage. Mamy też Mastermind of Discord i Heart of Destruction. To jest ten nasz ofensyw, bym powiedział. W późniejszym etapie podejmiemy, podejmiemy decyzję, czy pójdziemy dalej, jeśli chodzi o damage, czyli Shaper of Storms. Ewentualnie wybierzemy sobie opcję defensywną, czyli Bastion of Elements. Da nam to triggers level dwadzieścia Primal Aegis when allocated. Będziemy mogli sobie przez wszystkie notabelki, które mamy włączone na naszym buildziku, dostaniemy dodatkową jakby ochronę, która będzie przyjmowała obrażenia na początek przed zabieraniem od życia i z Energy Shielda. Na chwilę obecną mamy trzysta życia oraz niecałe pięćset Energy Shielda. Energy Shield nie interesuje póki nas tak bardzo, więc skupiamy się na życiu. Mamy utility flaszki, mamy jadeitową i mamy granitową. Dwie flaszki na movement speed, to jest tak tylko na razie. Jedna flaszeczka na życie, jest to z instant recovery, dosyć ważna, dosyć potrzebna. Możemy ją zastąpić na taką, która daje nam pół życia teraz, bądź i pół nam to życie odzyskuje. Ewentualnie możemy taką, która instant jest na low life'ie. Naszym wyborem na chwilę obecną jest Stormcloud z dosyć dobrym i ciekawym rolem. Mamy czterdzieści dziewięć procent increased attack speed, czyli jeden dziewięćdziesiąt cztery attacks per second. Jest to, jest to dosyć, dosyć potrzebne, żeby nasze totemiki szybko strzelały i zaimplikowały jak najwięcej wybuchów, które zadają damage. Te wybuchy podpalają przeciwników i, i to właśnie jest naszym damage'em, ten damage over time, jeśli chodzi o podpalenie. Do tego mamy standardową tabulę rasę, jeśli chodzi o sześciolink. Maska The Ghoul, dosyć, dosyć fajna i do levelowania jej w wcześniejszym etapie na, na mapki.
Reszta rzeczy są takie dosyć podstawowe. Zmieniliśmy ostatnio nasz quiver z Skirmishu. Zmieniliśmy go, ponieważ osiągnęliśmy sobie wszystkie punkciki, które są potrzebne do totemików, aby ich było jak najwięcej. Mieliśmy ich siedem, więc zrezygnowaliśmy ze Skirmisha, mamy teraz ich sześć. Troszkę dzięki temu poprawiliśmy sobie nasze resistance. Troszkę life'a tutaj mamy, Elemental Damage with Attack Skills, with Bow Skills, także wszystko tu się zgadza. Zapotrzebowanie na nasze atrybuty tutaj sobie Astramentisem uzupełniamy. Taki dosyć też must have Death Rush, który daje nam onslaught na cztery sekundy od, na killu. Nasze totemiki nam tego nie zdobywają, ale w momencie, kiedy podpalają przeciwników i przeciwnicy giną od damage over time, to się liczy jako zadany nasz, nasza śmierć, nasza damage, więc wtedy sobie dostajemy ten onslaught. Reszta to są bardzo podstawowe rzeczy i też są bardzo takie jeszcze póki co słabe. Buciki, no totalne po prostu dno, bym powiedział, trochę życia, troszkę resów, increase movement speed na, na totalnie banalnym poziomie. Co tu mamy jeszcze? Belcik z trochę siły, trochę life, rękawiczki, super spell damage. To będzie taki też nasz must have w niedalekiej przyszłości. Będziemy chcieli, aby na każdym, na każdym fragmencie naszego gearu był ten suppress spell damage, aż osiągniemy sto procent. Ring, który uzupełnia nam kolejne resistance. Tak wygląda nasze drzewko. A więc zaczynamy jako witchka. Bierzemy sobie jak najkrótszą drogę w tym kierunku. Tutaj mamy nasz damage over time oraz elemental overload. Nie używamy critów, więc każdy nasz crit, który, który mamy, który bardzo rzadko mamy, sprawia, że mamy na osiem sekund czterdzieści procent more elemental damage, co jest dosyć istotne i dosyć, dosyć dobre. Tutaj mamy kolejny damage fire, damage over time, nodziki od aur, troszkę życia oraz nodziki od totemików. Później kierujemy się w dół. Na chwilę obecną mamy też te trzy punkty wraz z Elemental Resistance'ami, bo musimy uzupełnić sobie ten L R S póki co. Przez życie idziemy w dół, zdobywamy sobie tu jeszcze w międzyczasie będziemy chcieli zebrać sobie te punkciki od totemików. Idziemy dalej w dół. Jeden z dosyć takich do-, ważnych punkcików, aby dotrzeć tutaj i zebrać sobie te oto trzy punkty od, od totemów wraz z tym, gdzie będziemy mieli plus jeden to maximum number of summoned ballista totems. Jest to ważne, żeby osiągnąć przynajmniej sześć ballist totemów. Do tego potrzebujemy skill that would summon na totem. Mają trzydzieści procent szans na to, że zamiast jednego, e, przyzwiemy sobie dwa takie totemy. Jest to dosyć fajne, jeśli chodzi o clear speed. Do tego mamy, e, tauntujemy sobie naszych wrogów na jedną sekundę, gdzie przyzywamy sobie totemik. Super sprawa, jeśli chodzi o survivability oraz increase totem placement range.
Wszystko fajnie, żeby, żeby posiadać. E, pokrótce jeszcze powiem, e, co z Elemental Equilibrium. Jest to super świetna sprawa. Bierzemy sobie ten nodzik i możemy zrobić, infliktujemy Exposure, który obniża dwadzieścia pięć procent resistancji naszych przeciwników. A żeby to osiągnąć, potrzebujemy Lightning Damage na naszym gearze gdziekolwiek oraz Cold Damage w tym przypadku na rękawiczkach. Ważne jest to, żeby w żaden sposób nie ustawić Fire Damage'u na naszym, na naszym gearze, bo Fire Damage jest to damage, w którym my zadajemy obrażenia, więc infliktujemy sobie Lightning i Cold i od tego momentu e, nasze mobki są podatne na nasz damage, o, który mamy, czyli damage ogniowy. I tak dla e, pokazania, z czym to się je i jak to wygląda, weźmy sobie może jakąś podstawową mapkę, powiedzmy Ramparts, Dajmy Equality, All Can Go. Nic trudnego, natomiast też nic, nic łatwego, jeśli chodzi o mapkę mody, przynajmniej na początek. Zobaczymy, jak to wygląda. Playstyle jest dosyć specyficzny. Musimy kłaść te balisty, nie szarżować zbyt do przodu, ażeby te balisty zadawały damage. Więc sobie stawiamy nasze balisty. Dodatkowo w naszych umiejętnościach dołożyliśmy sobie Frenzy. Frenzy generują nam Frenzy Charge, czyli każdy jeden daje nam cztery more attack speedu, więc jak mamy trzy, no to mamy dwanaście more attack speedu.
I need more mana.
Dodatkowo użyliśmy sobie Arcanist Brand, który jest połączony wraz z Flame Surge'em oraz Lightning Spire Trap, który jest połączony z Combustion. Wszystko to, co teraz przedstawiłem, no to głównie dajemy sobie do bossów. Całą robotę, jeśli chodzi o mapkę, robią totemiki z naszym Explosive, Explosive Arrow. Clear Speed jest bardzo poprawny, nie jest to zoom zoom natomiast, jeśli chodzi w stosunku do innych buildów, które są skierowane na jak najszybsze clearowanie mapek. Tutaj sobie zbierzemy ten mały shrine z gula. Jest to fajny dodatek, jeśli chodzi o clear speed oraz o defensywy. Takie trudniejsze mopki nawet, które od jakiegoś czasu są mówione, że pochodzą z esencji, nie stanowią dla nas już dużego problemu. Ładnie to wszystko nam umiera. Przejdźmy sobie jeszcze szybko do bossa, zobaczymy, jak wygląda damage w stosunku do właśnie do niego.
Czekamy na te wybuchy, bo dla nas najważniejsze jest to, żeby podpalić naszych przeciwników, tak? Ignite jest naszym głównym damage'em. Na pewno gdy dołożymy sobie movement speed do naszych bucików i będzie przynajmniej miał dwadzieścia pięć procent, sprawi to, że prędkość czyszczenia tych mapek będzie stanowczo większy, lepszy i szybszy. Mamy teraz bossa, postaramy się wykorzystać wszystkie nasze atuty. A więc tak szybko ginie boss na mapce tieru bodajże trzeciego. My posiadamy poziom siedemdziesiąty dziewiąty, nie posiadamy natomiast jeszcze naszego Ascendancji, jeśli chodzi o Uberlab. Mam nadzieję, że buildzik się podoba. Jest to dosyć standardowy, dosyć popularny buildzik na League Start. Myślę natomiast, że poprowadzi nas daleko do, do endgame'u. Wszelkie pytania proszę kierować w komentarzach. Ewentualnie zapraszam na streamki codziennie około godziny dwudziestej.